Moje tymczasowe zabezpieczenie antywłamaniowe przez nieproszonych gości do auta. Poprowadzony łańcuch od uchwytów drzwi przednich. Nie jest to w jakiś profesjonalny sposób zabezpieczone, ale zawsze to lepsze niż nic. Łańcuch kupiony na szybko u kolegi Krycka. Pozdrawiam, dzięki niemu czuję się bezpieczniej. Boczne drzwi odsuwane w ten sam sposób. Także życzę każdemu bezpiecznych noclegów. Ja dziś nocuję pod wiaduktem.